Tak samo jak teraz jest reklamowany norweski jakiś tran i tak dalej. Ostrożnie ostrzegam, bo miałem doświadczenie, że, bo to jest drogi tran. Rodzice kupowali dziecku, no bo ten najlepszy trzeba dać dziecku. Jak wiadomo, dziecku się wszystko daje. I potem się okazywało, że jak przez 6 tygodni wypiła 6 takich buteleczek tego tranu, to poziom witaminy D z 27 we wrześniu spadł do 18 w październiku. No bez sensu zupełnie. Poza tym te wszystkie norweskie trany są robione gdzieś tam w Peru, Chile i to w ogóle nie ma nic wspólnego z Norwegią i fiordami.
Dobrze. Dobrze, doktorze, to dziękujemy za kolejną super lekcję, super, super wykład.
Dziękujemy.
Także już teraz wiecie, jak brać węgiel aktywny w razie potrzeby.
I może zrobimy zastrzeżenie, że w związku z tym, że 90% naszych zakażeń to są zakażenia właśnie te tak zwane wirusowe.
Także
W związku z tym nie będziemy do tego tematu więcej wracali. Jeżeli ktoś chce jeszcze raz, to mówię, w drugim tomie ABC medycyny to jest opisane, w tomie Jak pomagać chorym to jest opisane dokładnie i w Harmonii też było 2 czy 3 razy opisane. Także możecie Państwo wrócić sobie do tamtych opracowań i spokojnie to przeczytać jeszcze raz, jeżeli nie chce Wam się słuchać.